To jest bez sensu, że ja to trzymię.
No i mamy naszą deskę. <laughs> Obowiązkowy motyw kulturalny musi być. Następna rzecz, którą potrzebujemy, to butelka wody, którą wypijamy, nalewamy kranowy, obwiązujemy taśmą klejącą i kładziemy na ziemię. Na naszą butelkę wody nakładamy zakupioną wcześniej deskę i jak widzimy, mamy bardzo ładną równoważnię. W takim urządzeniu rozwijamy cały czas naszą sensomotorykę oraz angażujemy mięśnie głębokie i stabilizujące. Przygotowujemy nasz błędnik oraz całe ciało do pracy na niestabilnym podłożu.
A teraz pokażemy Wam, jakie ćwiczenia można wykonywać właśnie na takim sprzęcie. Teraz pierwsze ćwiczenie. Przechodzimy do podporu przodem. Kładziemy nogi na desce. Utrzymujemy już na początku stabilizację, napięcie całego ciała i uginamy ramiona. Klatka piersiowa nisko. Ciągle mamy napięty brzuch, spięte pośladki i wykonujemy kilka powtórzeń.
Kolejnym ćwiczeniem są przysiady. Musimy tutaj pamiętać o trzech rzeczach. Cały czas utrzymujemy równowagę, plecy są wyprostowane i staramy się, aby kolana nie przekraczały linii stóp.
Trzecie ćwiczenie. Przechodzimy do podporu przodem. Tym razem wariant z rękami na desce. Utrzymujemy całe ciało w linii prostej i uginamy ramiona. Pamiętamy o tym, że mocno brzuch spięty, pośladki spięte.
Czwarte proponowane przez nas ćwiczenie to podpór przodem z rękami na desce i powolutku przenosimy środek ciężkości z prawej na lewo. Ja pokazałem na odwrót. Staramy się, aby brzuch i pośladki były cały czas napięte. Ciało trzymamy w linii prostej i bujamy.